Zawsze lubiłem opuszczone miejsca. Mają w sobie coś prawdziwego. Cisza, zniszczenia, historie zapisane na ścianach. Od miesięcy miałem obsesję na punkcie pewnego starego szpitala psychiatrycznego niedaleko Rosten. Miejscowi mówili na niego szpital w Dolinie Mgieł. Codziennie rano otulała go dziwna, gęsta mgła, jakby coś go celowo zakrywało przed światem. Ostatni pacjenci zniknęli tam podobno w 1967 roku. Oficjalnie zamknięcie z powodów technicznych. Ale w internecie można było znaleźć coś innego. Szepty o eksperymentach, o pacjentach, którzy przestali być ludźmi. I o tym, że nie wszyscy z personelu opuścili szpital. Musiałem tam pójść sam. Zabrałem latarkę, GoPro, plecak z jedzeniem i powerbankiem. Ruszyłem o zmierzchu. Las był gęsty, droga wąska i ledwo widoczna. Gdy w końcu dotarłem, mgła już czekała. Nie wyglądała jak zwykła para wodna. Była ciężka, jakby miała własną wolę. Budynek był ogromny, zniszczony, z odpadającym tynkiem. Drzwi uchylone. Przekroczyłem próg i latarka zgasła. Wymieniłem baterię. Nic. Telefon też szalał. Ekran migotał, kamera się zawieszała. Ale GoPro działała. Włączyłem tryb nocny i poszedłem dalej. Korytarze były zagracone. Łóżka, krzesła, porzucone dokumenty. Ściany zryte paznokciami. Ale najgorsze były ślady dłoni. Wszędzie, ogromne, zbyt duże jak na człowieka. W jednym z pokoi ktoś zostawił zamek z dziecięcych klocków i lalkę. Gdy na nią spojrzałem, nagle kamera zarejestrowała szept. „Nie jesteś pierwszy”. Zamarłem. Odwróciłem się. Nikogo, ale miałem wrażenie, że coś stoi tuż za rogiem. Jakby patrzyło. Mimo tego postanowiłem zejść do piwnic. Miałem mapę, na której zaznaczono coś, co wyglądało jak nieoficjalne pomieszczenia. Tajne laboratoria? Znalazłem schody, były kruche, metalowe, skrzypiące. W piwnicy zrobiło się lodowato zimno. Światło z telefonu zgasło całkiem. Tylko GoPro dawała zielonkawe światło noktowizyjne. I wtedy go zobaczyłem. Stał nieruchomo przy rurach, wysoki, wychudzony, z czarnymi oczami. Nie ruszał się, a jednak z każdą sekundą był bliżej. Nie słyszałem kroków. Po prostu przemieszczał się. Jakby mrugnięcia przeskakiwały go do przodu. I wtedy usłyszałem głos tuż przy uchu. „Teraz ty zostaniesz pacjentem”. Pobiegłem. Serce waliło mi jak oszalałe. Korytarze zaczęły się zmieniać. Przysięgam, to nie była wyobraźnia. Ściany się wydłużały, drzwi znikały, podłoga falowała. To miejsce żyło. Chciało mnie zatrzymać. W końcu wybiegłem na zewnątrz. Mgła się rozstąpiła. Niebo było różowe od wschodzącego słońca. Zasapany, z trudem dotarłem do domu. Nikomu nic nie mówiłem. Tylko odpaliłem nagranie z GoPro. I wtedy zamarłem. Na końcu nagrania, gdy kamera leżała na ziemi, widać mnie. Stoję nieruchomo w piwnicy. W oczach pustka. A potem mówię do nikogo. „Ja zawsze tu byłem. Teraz ty mnie widzisz”. Nie pamiętam, żebym to mówił. Nie pamiętam, żebym tam stał. Od tamtego dnia coś jest nie tak. Słyszę szepty w nocy. Czasem mgła pojawia się przed moim oknem.
Creepypasta numer 2.
Nigdy nie powinienem był brać tej pracy. Byłem świeżo po szkole, potrzebowałem pieniędzy, więc zgłosiłem się do pomocy w starym hotelu Ametyst, który stał na uboczu miasta.
Hotel miał swoją chwałę w latach 60. Teraz był cieniem dawnej świetności. Puste korytarze, skrzypiące windy i zaledwie kilku gości miesięcznie. Właściciel wyglądał, jakby nie spał od lat. Miał puste spojrzenie i zawsze, zawsze powtarzał mi jedno. Nie sprzątaj pokoju 303. Myślałem, że to żart albo jakaś legenda pracownicza. Ale byłem ciekawy. Wiesz, jak to jest, gdy coś jest zakazane. Chcesz tylko bardziej. Minęły 3 tygodnie. Pokój 303 zawsze był zamknięty. Ale któregoś dnia, wracając z piwnicy, zobaczyłem, że drzwi do niego są uchylone. Klamka lekko drżała. Jakby ktoś dopiero co z niej zszedł. Nie mogłem się powstrzymać. Wszedłem. Był kurz. Wszędzie. Jakby nikt tam nie był od lat. Ale wszystko wyglądało nietknięte. Łóżko zasłane. Telewizor stary, kineskopowy. Na stoliku stała zimna herbata i zeszyt. Wziąłem go do ręki, zapisany jednym słowem: wyjdź. Na każdej stronie. A potem drzwi się zamknęły same. Zgasło światło. Mój telefon zgasł, mimo że miał 80% baterii. I wtedy usłyszałem kroki. Nie moje. W pokoju był jeszcze ktoś. Zbliżał się. Czułem, jak powietrze staje się gęste. Gdy odwróciłem się, zobaczyłem lustro, którego wcześniej nie było, a w nim, nie mnie, widziałem pokój. Ale ja siedziałem na łóżku, blady, z pustym wzrokiem. A coś stało za mną. Ciemna, wysoka postać z głową, której nie da się opisać. Jakby światło nie mogło jej dosięgnąć. Wtedy usłyszałem szept, tuż przy uchu. Teraz ty będziesz gospodarzem. Zemdlałem. Gdy się obudziłem, leżałem na podłodze przed pokojem 313. Drzwi były zamknięte, a w ręku miałem klucz. Stary, mosiężny, z wyrytym numerem 314, który nie istniał. Poszedłem do właściciela. Gdy mnie zobaczył, zbladł. Powiedział tylko jedno. Teraz już nie wyjdziesz. Zrezygnowałem z pracy tego samego dnia, ale od tamtej pory co noc w snach widzę pokój 313, a czasem mam wrażenie, że jestem znowu tam. A najgorsze? Ten klucz znów pojawia się w mojej kieszeni.
Dziękuję bardzo za oglądanie i to koniec tego filmiku. Niebawem pojawi się jeszcze part 2 Creepypast, więc wyczekujcie, a ja się z wami żegnam, papa.